A ja wjeżdżam teraz do Chorzowa od Katowic. Tutaj na tablicy taka fajna informacja. Drogą 79 do Bytomia. Podobno dojadę, zajmie mi to 10 minut. Zaraz zobaczymy, czy tak będzie faktycznie. Przypominam, że w Chorzowie też jest dość duża inwestycja drogowa tuż za estakadą. No i teraz pytanie, czy te 10 minut to podawana jest do centrum Bytomia, czy też do Rogatek Bytomia, więc tylko przejazd przez Chorzów. Jeżeli jest to tylko przejazd przez Chorzów, czyli że dojadę do Rogatek Bytomia przez Chorzów w 10 minut, no myślę, że jest to długo. Natomiast jeżeli podawałoby gdzieś tam powiedzmy w rejon centrum Bytomia, to myślę na to, jak tutaj wygląda, czy też wydaje mi się, że wygląda w Chorzowie ruch drogowy w tej chwili, a więc tą inwestycję w centrum, zwężenia, no to myślę, że ten czas jakoś bardzo, byłby to bardzo dobry czas, gdyby to było podawane w rejon centrum Chorzowa. No i już w zasadzie za światłami przy estakadzie mam korek. No już nie dam rady nawet na zielonym świetle wjechać. Ciężko wyczuć, który pas tutaj będzie pasem zanikającym, więc jestem na lewym, staram się już na tym lewym pasie być i tym lewym pasem kontynuować jazdę przez Chorzów. No i w tym momencie, powiem szczerze, myślę, że do tablicy Bytom, a więc gdzieś do okolicy, powiedzmy sobie, Mediamarktu w Łagiewnikach, myślę, że w te 10 minut powinienem spokojnie dojechać. Natomiast nie oczekuję, że dojadę gdzieś bliżej centrum Bytomia, czy choćby w okolice Arki Bożka, centralnej stacji ratownictwa górniczego, czy tamte właśnie strony. Tego bym się jakoś specjalnie nie spodziewał.
Korek nam się przesuwa dość powoli, bo powoli, ale ważne, że idzie. Najgorsze w takim korku jest, gdy trzeba po prostu trochę stać. Jeżeli się jedzie nawet z taką prędkością, to jest wszystko ok, bo się jedzie po prostu. A zawsze lepiej jechać nawet bardzo powoli, aniżeli stać. Powolutku się toczymy. Natomiast wspominałem, że tutaj na Chorzowie jest dość duża inwestycja. Z tego, co się orientuję, tutaj powstaje zupełnie nowy węzeł drogowy, całkiem nowa podobno organizacja ruchu drogowego, nowe, nazwijmy to, centrum Chorzowa ma w tej okolicy powstać, tak więc no duża, duża inwestycja infrastrukturalna, jeżeli tak to mogę nazwać, w samym sercu Chorzowa. Przebudowywana jest też linia tramwajowa, więc nie tylko to jest inwestycja drogowa, ale również inwestycja w komunikację. Ja tutaj generalnie dość dawno nie byłem, więc też jestem ciekawy, jak tutaj w tej chwili poruszanie po Chorzowie wygląda.
Bo zazwyczaj, jeżeli nawet muszę gdzieś w tym kierunku jechać, to wybieram drogi alternatywne. Natomiast, no cóż, no kiedyś trzeba się i tą drogą wybrać, chociażby po to, żeby zobaczyć, jak na niej wygląda sytuacja. Więc tak to właśnie było z tym moim dzisiejszym tutaj przejazdem przez Chorzów. O, mój pas jest tutaj chyba pasem zanikającym. Będziemy się musieli zejść na jeden. Więc powinienem przed biały autobus wjechać, ale ono mnie oczywiście nie wpuści. Był tak blisko na zderzaku poprzedniego, żebym tylko przypadkiem przed chorzowski ADM nie wjechał. Tak się tutaj rozglądam, rozglądam, no powiem szczerze, niewiele, niewiele tutaj widać, co by tutaj miało się zmieniać, co tutaj w ogóle powstaje. Tak więc na to, co jest po mojej prawej, powiem szczerze, nawet nie ma co patrzeć, bo w obecnej sytuacji niewiele z tego odczytamy. Natomiast no, zwężkę chorzowską mamy już za sobą. Skrzyżowanie z ulicą 1 Maja, z 3 Maja, przepraszam, ulicy Katowickiej. Zwracam tutaj uwagę na zakaz skrętu w lewo, a więc do ulicy 3 Maja trzeba tutaj jechać objazdem. Tutaj oczywiście też bardzo duży ruch, bardzo duży ruch od Bytomia w drugą stronę, czyli to samo można powiedzieć kierujący jadący w kierunku przeciwnym przeżywają, co przed chwilą przeżywaliśmy my, jadąc w kierunku Bytomia.
Została minutka i powinienem za minutę wjeżdżać do Bytomia. Zaraz zobaczymy, czy to się uda, czy ta informacja drogowa była pełna, czy miała ona rację. Natomiast powiem szczerze, długo, bardzo długo przejeżdża się przez Chorzów, jadąc do Bytomia. Podejrzewam, że zbliżone czasy są, jeżeli byśmy jechali od Bytomia w kierunku Katowic, więc podejrzewam, że ten przejazd czasowo byłby bardzo zbliżony. Minęła 10. minuta, już nam się zaczęła minuta 11, więc ta precyzja tego systemu inteligentnego. No okej, do tabliczki Bytom 10,5 minuty. Możemy powiedzieć, że zgodnie z planem, a więc, że ten system podający czasy przejazdu, że jest właściwy. Natomiast no, faktycznie 10 minut przez Chorzów, gdzie od rogatki do rogatki jest ile? Może 3, może 4 kilometry, no może 5 kilometrów. To jest, powiem szczerze, bardzo, bardzo długi czas.